Full focus teraz, Paris, naprawdę.
Tu masz jakiegoś, tu jest jakiś koń się wpierdolił. Mam jedną wieżę i kunia.
<laughs> Proszę, full focus, proszę. Sam teraz musisz trochę pograć białymi. Zastanów się. Popatrz, co ci grozi, ale czym ty grozisz. Rozumiesz, tu trzeba.
Co mi tak naprawdę grozi? Tu jest ten. To jak to się włącza? Czekaj, ta.
Proszę, git.
Pionków się nie rusza. Tu, bo ten broni to. Nie wiem. Nie no, nie, bo twój koń też ma tutaj zasięg.
Stary kurwa. Jakby był kurs na Bookmachera, że wskażesz ten ruch, to byłby jakiś kurs 500, nie? <laughs> Ale spoko, dobra. Poczekaj, to teraz trochę ci inaczej powiem. Możesz wygrać w jednym ruchu.
Mogę wygrać w jednym ruchu?
Tak.
O kurwa.
Ale serio.
Nie? Ha, czekaj, już jestem blisko. Bo ten blokuje tutaj. Cofnijmy ten ruch. Mówisz, że mogę wygrać w jednym ruchu.
No, no, no.
W jednym...
Autentycznie.
I to będzie pewnie ruch hetmana, tak?
Nie chcę ci nic mówić. Jak gdyby musisz sam wykminić, czy jest w ogóle możliwe, żeby hetman stąd znalazł się tu, gdzieś na przykład. Bo wiesz, co kończy partię. Szachmat.
Szachmat.
No.
<laughs> Tak.
Tak!
Tak, bo koń broni tej pozycji.
Tak!
I ty nie masz gdzie spierdolić.
Tak! Tak! Mamy to!
Tak, tak, jest tu blokada, tu blokada, tu. I nie możesz wejść na swojego pionka.
Ja
Jest! Kurwa!
<laughs>
Nice! Ogień!
Mamy to!